Witam bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. Troszkę mnie nie było, ale nie będę tłumaczył dlaczego i przechodzimy od razu do rzeczy. A mianowicie, byłem dzisiaj na szkoleniu, na którym jeden z uczestników miał Questa trzy. Jako że Questa trzy jeszcze nigdy nie miałem na głowie, więc oczywiście musiałem go nałożyć. Moje pierwsze wrażenia są takie, że grafika jest dużo lepsza, jest dużo mniejszy, dużo lżejszy i po prostu wszystko jest praktycznie lepsze. Praktycznie, no bo niektóre rzeczy nie zostały wyeliminowane, tak zwany gumka czy ten pasek. F O V jest dużo lepsze, chociaż nie aż tak mocno, ale jakby ten zakres jest dużo większy. Jednak dla mnie największą zmianą jest I P D. Ta ostrość jest zupełnie innej jakości, jest dużo ostrzej, dużo lepiej. To oczywiście dają też nowe soczewki. Grałem w trzy gry, był to Eleven Table Tennis, gdzie na Mixed Reality można było postawić ten stół i chociaż chodzili tam ludzie po tym stole, można było grać i ni-, w nikogo nie uderzyłem. To był bardzo fajny plus, bo jednak Quest dwa ma to wszystko czarno-białe. Grałem też w Snowboard, który bardzo fajnie się zachowywał i jednak no, było, było dużo lepiej niż w Questie dwa. I grałem jeszcze w jakąś grę, która właśnie mieszała tą rzeczywistość i z sufitu wychodziły mi różne stwory i ja w nie po prostu strzelałem. Taka podstawowa gra na samym wejściu, gdzie te nowe kamery kolorowe sprawdzić i ten cały tryb. Bardzo mi się to podobało, myślę, że to już jest przyszłość. Zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało. I tak na szybko jestem zadowolony z Questa trzy. Możliwe, że go kupię, zobaczę. Jeszcze nie jest to tak jakby docelowy V R, którego chciałbym mieć, bo jednak ta jakość jeszcze troszkę kuleje, ale jest coraz lepiej i z urządzenia na urządzenie jest po prostu coraz lepsza jakość. Także to tyle z tej pierwszej szybkiej reakcji na Questa trzy. Trzymajcie się, cześć.